Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, ponieważ zadajecie mi mnóstwo pytań dotyczących Tuba Pay, czyli płatności takich abonamentowych miesięcznych, odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania. Po pierwsze, żeby skorzystać z takich płatności miesięcznych, czyli na przykład wchodzisz na akademiagry.pl, wchodzisz w zakładkę sklep i chciałbyś na przykład kupić wszystkie wyszukiwarki dożywotnio za 1495 zł, ale nie chcesz wydawać w tej chwili takiej kwoty, możesz sobie jednorazowo, możesz sobie kliknąć to, wrzucić do koszyka. W momencie, kiedy będzie to już w koszyku, zobaczcie, to jest wszystko naprawdę banalnie proste. To się w tej chwili aktualizuje. U mnie ten internet działa strasznie słabo, muszę to sobie pozmieniać. Zobaczcie, tu sobie wypełniacie jakieś tam swoje dane. Macie 1495 zł i macie płatności. Zaznaczacie Tuba Pay, przechodzicie sobie tam dalej i dalej będziecie mieli absolutnie intuicyjnie, banalnie krótki, prosty formularz do wypełnienia. Weryfikacja przez tą Tuba Pay, jak mnie zapewniają, jest naprawdę błyskawiczna, o czym już wielu z Was się przekonało. I możecie sobie te płatności rozłożyć albo na 3 miesiące, albo na 6 miesięcy, albo na 12 miesięcy. Nie ponosicie z tego tytułu absolutnie żadnych dodatkowych kosztów. Ta kwota, jaka tu jest, 1495 zł na przykład za wszystkie wyszukiwarki w opcji dożywotnio, dokładnie zapłacicie w ciągu roku tyle, 1495 zł. Stworzyłem to po to, że wielu z Was mówiło, że niektóre te kwoty są dla Was zaporowe i jednorazowo nie jesteście w stanie tego zapłacić, więc tak jak prosiliście, tak jak pisaliście, odpaliłem tą usługę. Tuba Pay to jest firma, która możecie wejść na ich stronę tubapay.pl i poczytać tutaj, jak oni fajnie to wszystko obczaili, obmyślili i naprawdę jest to bardzo, bardzo fajne. Coś, co kosztuje na przykład dużą kwotę, nie musisz tego płacić jednorazowo, możesz to sobie rozbić na 3, 6 lub 12 miesięcy i płacisz co miesiąc jakąś tam przez nich wyliczoną kwotę. Całe prowizje, wszelkie opłaty dodatkowe, jakie tu są, ja biorę na siebie. Oni mi sugerowali, żeby zwiększyć te ceny o te prowizje, ale pomyślałem, nie, nic nie będę zwiększał, niech to będzie tak, jak jest. Naprawdę jest to wszystko absolutnie bardzo proste, intuicyjne, trwa to chwilę. Tak jak mówię, w ciągu kilku dni przekonało się już o tym bardzo dużo osób.
I ostatnie pytanie, które mi zadajecie w związku z tym, jak szybko będziemy mieli odpaloną, aktywowaną tą usługę, którą kupiliśmy. Słuchajcie, ta Tuba Pay potrzebuje, z tego co mi mówili, bodajże do 24 godzin, żeby to wszystko jakoś tam zweryfikować, sprawdzić i tak dalej, więc maksymalnie 2 dni i macie aktywację. Wiem, że już bardzo dużo aktywacji zostało przez nich potwierdzonych, więc jutro od samego rana będę aktywował wszystkie nowe osoby, także spodziewajcie się, rejestrujcie się na programy akademiagry.pl, tylko i wyłącznie się rejestrujcie i czekajcie cierpliwie na aktywację. Jutro wszystkie nowe osoby będą miały aktywowane konto. Dzięki serdeczne, trzymajcie się. W razie pytań piszcie na info@akademiagry.pl. Strzałka.